And why brenemark system is quite simply the best available long-term method of recovering your complete, fully functional, and aesthetic dentition.
Ten film opowiada o szwedzkich implantach brenemark system, bezpiecznych, wygodnych i stałych uzupełnieniach braków zębowych.
Today, a proven, successful treatment is available for people who have lost one, two, or even all of their natural teeth.
Wszczepy uzupełniają pojedyncze i mnogie braki zębowe. Stosuje się je także przy bezzębiu.
Loss of even one back tooth can cause serious problems affecting the opposite tooth.
Utrata nawet jednego zęba zagraża stabilności sąsiednich. Brak kilku zębów prowadzi do zaniku kości żuchwy i szczęki.
In the case of loss of several teeth, shrinkage of the jawbone can occur, which may cause pain and even changes in facial appearance.
Wywołuje to ból i zmiany wyglądu twarzy.
Well, I had a chipped tooth that I got in 1992 while I was working in the field, and I had a cap on after that, and it lasted for about 5 or 6 years.
Wybiłam przedni ząb podczas pracy w ogrodzie. Zastąpiła go korona przyklejona do sąsiednich zębów, która co jakiś czas wypadała.
And after that, they kept falling out on a regular basis. I'd have to see my dentist every 6 to 8 months.
Ciągle chodziłam do dentysty. Po 5 latach zdecydowałam się na wszczepienie implantu.
And I finally decided that that was not the way to go, and I should look for an alternative solution.
I was riding my bike and on the front brakes and flying over the handlebars, and my face took the impact.
Podczas jazdy na rowerze upadłam i złamałam 2 przednie zęby.
<laughs> Actually, I lost two front teeth.
Niestety należało je całkowicie usunąć.
Then eventually they had to pull the two other of the front teeth in.
I've had my implant now for about a year.
Implant zastępuje mój przedni ząb już od roku.
It all started when I had an accident with my front tooth, and it was a shock to me.
Utraciłem go w wypadku. Wyglądałem okropnie.
The problems that I had before coming for the implant is that
Zanim zdecydowałam się na implanty, miałam kłopoty z jedzeniem.
nutrition. I had a lot of problems eating.
Moje menu było ograniczone.
I was very limited in my food. And also, I really found it came to a point where I was really embarrassed, like talking, denture wouldn't stay in place.
Unikałam towarzystwa, bo niestabilna proteza utrudniała mi rozmowę. Bolały mnie też dziąsła.
And I was experiencing a lot of pain.
These patients have been treated with tissue-integrated dental implants, the proven substitute for natural teeth.
Wszyscy pacjenci mają wszczepione implanty. Łączą się one z żywymi tkankami i doskonale zastępują naturalny korzeń zęba.
We'll let them tell you about it a little later on, but first, let's find out what an osseo or bone-integrated dental implant is, how it works, and why.
Teraz wyjaśnię, czym są implanty i w jaki sposób zapewniają bezpieczną i estetyczną odbudowę zębów. Implanty brenemark System produkuje szwedzka firma Nobel Biocare.
These are implants made by the Nobel Pharma Company of Sweden, who pioneered their use in North America.
Od ponad 30 lat z powodzeniem stosuje się je w Europie, Ameryce i na innych kontynentach.
They are the key to Branemark System's permanent tooth replacement, a system which has over 30 years of clinical use and data.
Implanty to podstawowy element odbudowy utraconych zębów.
The implant, a minute fixture, is made of pure titanium.
Implant to maleńka śrubka wykonana z czystego tytanu.
Using gentle surgical techniques, the tiny implant is inserted directly into the jawbone and left for a period of 4 to 6 months.
Chirurg-stomatolog wprowadza śrubkę do kości żuchwy lub szczęki. Przez 4 do 6 miesięcy tkanka kostna szczelnie otacza metal.
During this first phase, an important phenomenon occurs. The bone actually grows around the implant and bonds to its surface.
Dzięki temu implant staje się mocnym i stabilnym korzeniem zębowym. Zjawisko to nazywa się osseointegracją.
This is called osseointegration, stable and Strong. It will form the foundation for your new tooth.
Łączenie się kości z czystym tytanem odkrył w 1952 roku szwedzki chirurg Per Ingvar Branemark.
In effect, an artificial root. Logical bond with living bone tissue was observed in 1952 by Dr.
To właśnie na jego cześć tę najbardziej popularną na świecie metodę odbudowy zębów nazwano systemem Branemarka.
Per Ingvar Branemark, a Swedish surgeon who went on to design and develop the system of tooth replacement which bears his name.
Implanty brenemark system są najlepszą alternatywą dla ludzi z ubytkami zębowymi.
While brenemark system implants can be used to replace a patient's complete dentition, they also offer the best solution for replacing single missing teeth in younger patients.
Przekona Was o tym ten przykład. Oto tradycyjny most. Jego zamocowanie wymaga oszlifowania dwóch sąsiednich zębów.
On the other hand, treatment with just one implant provides the total.
Często są to zdrowe, piękne zęby.
This means that two healthy teeth are affected by this treatment solution.
Wszczepienie implantu nie uszkodzi tych zębów.
On the other hand, treatment with just one implant provides the total tooth is similar in contour to the neighboring natural, made using the best ceramic technology for color and tint.
Sztuczny korzeń jest niewidoczny, a nowy ząb będzie miał naturalny kształt i kolor. Brenemark system odbuduje w ten sposób wszystkie zęby.
Because of this, the brenemark system or back teeth. Most patients soon forget that they have an artificial teeth now.
Nasi pacjenci szybko przyzwyczajają się do nowego zęba. Nikt nie odróżni go od pozostałych.
So now, what about you and treatment with brenemark system?
Oto proces leczenia.
First, your case must be assessed.
Decyzję o wszczepieniu implantów podejmuje specjalny zespół lekarzy.
This is done by means of an examination, x-rays, and consultation.
Ocenia się ogólny stan zdrowia i stan jamy ustnej.
Your dentist and various specialists will be involved.
Będzie potrzebne zdjęcie rentgenowskie szczęki i żuchwy.
Each member of the team will have had special training in Branemark system, and they will provide the expert treatment best suited to your needs.
Implanty wszczepia się w znieczuleniu miejscowym. Zabieg jest bardzo delikatny.
A gentle two-step procedure will be performed, usually in your surgeon's operating suite, under local anesthesia or freezing and sedation.
Przebiega w dwóch etapach.
In the first stage, the pure titanium implant will be inserted using a gentle, non-traumatic method.
Pierwszy etap to wszczepienie tytanowego implanta. Przez 4 do 6 miesięcy będzie on integrował się z kością.
There will then be a period of 4 to 6 months to allow for the osseointegration of the implant.
W tym czasie pacjent nosi protezę tymczasową.
Will use a temporary dental prosthesis. In the second stage, the abutment or post that will support your permanent tooth will be attached to the implant.
Drugi etap. Do implanta przykręca się łącznik.
This is a simple procedure, once again performed under preparation for fitting your final prosthesis will virtually indistinguishable from your natural teeth.
Po kilku tygodniach na łączniku odbudowuje się ząb, który wygląda jak naturalny.
Let's go back and talk for a moment about the surgical placement of the implant.
Nasi pacjenci opowiedzą teraz o zabiegu wszczepiania.
Here's what some of our patients had to say about the procedure.
Right after the surgery, the first day was painful, but nothing that I couldn't handle.
Czułam ból tylko jeden dzień. Spodziewałam się, że będzie większy.
I thought it could be worse than that.
Po zabiegu czułam się rozbita, ale nic mnie nie bolało.
Wszczepiono mi implant w znieczuleniu ogólnym.
I had a general anesthetic and didn't feel much. And even then, I was told that after the anesthetic is gone, I would feel some pain.
Nie pamiętam, żeby mnie bolało.
When I woke up and the sedation wore off, like, it was a bit of pain, but they have Tylenol and stuff, so you don't really feel the pain.
Kiedy się obudziłam, czułam lekki ból. Tabletka przeciwbólowa pomogła mi.
The pain occurred only after the freezing came out, and the doctor gave me a prescription for Tylenol 3s, which I only had to take for about 2 days.
Tabletki przeciwbólowe brałam 2 dni po zabiegu. Trochę ciągnęły mnie szwy.
It should be emphasized that Branemark implants will provide long-term anchoring for any type of dental prosthesis, from single tooth replacement to partial prosthesis to full mouth restoration.
Implanty brenemark system to solidne filary dla każdego rodzaju protez. Pojedynczego zęba, częściowych mostów, protezy całkowitej.
We have seen that treatment with Branemark system is of great benefit to patients.
Implanty dają więc wiele korzyści. Od 1965 roku wszczepiliśmy je ponad 500 tysiącom osób.
But a key question remains. How reliable are the Branemark tissue-integrated implants? How long do they last?
Stale prowadzimy obserwacje pacjentów.
What have the long-term results been? Since 1965, the results have been meticulously studied and documented in the world's scientific literature.
Wnioski publikujemy w światowej literaturze naukowej. Przez kilkadziesiąt lat nasi pacjenci mają zapewnioną wygodę, bezpieczeństwo i wspaniały uśmiech.
Health professionals have found that when the implant procedures are carried out by trained practitioners, the prognosis is highly predictable.
Quite normal in my teeth.
Czuję się dobrze.
In fact, unless I actually think about that I have an implant, I don't feel it at all.
Zapomniałem, że mam implant.
No more dentures, no more pain.
Koniec z klejeniem protez.
The teeth were stationary, they did not fall.
Moje zęby już mi nie wypadną. Polepszył mi się zgryz.
The bite was much improved.
Jem z przyjemnością.
Eating was more enjoyable.
After having the implant and having a tooth that's permanent, it's been wonderful.
To fantastycznie mieć implant. Czuję się naturalnie.
Before I had the implant, the caps would look a little bit fake, and
Swobodnie się uśmiecham. Dbałość o zęby to ładny wygląd i dobre samopoczucie.
You're always so worried about your teeth. I mean, when I had no teeth before, you feel so insecure as a character.
Jestem swobodna, śmieję się.
I can't even compare it to before.
Nie ma porównania z poprzednią protezą.
Like, I'm very, very happy with it. And for the first time in many, many years, I can eat whatever I want and chew and not be afraid that it will hurt or that the prosthesis won't stay in place.
Jem to, na co mam ochotę. Nie boję się, że wypadną mi zęby. Jest świetnie.
And personally, I feel better about myself.
We invite you to investigate with your dentist the option for permanent replacement of missing teeth offered by Branemark System.
Więcej informacji o możliwościach uzupełniania ubytków implantami zdobędą Państwo w autoryzowanych gabinetach. Na pewno będziecie zadowoleni.
You'll be glad you did.